Siemanko, siemanko, jestem Szymgood i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj sobie otworzymy kilka skrzyneczek i jednego megaboxika. A właśnie, zostawcie łapkę w górę, jak ten kruczek zostawia nam. I dajcie subskrypcję na moim kanale. No to bez zbędnego przedłużania zaczynajmy. A właśnie, jeszcze jedno. Wejdźcie do mojego klubu. Różne osoby są w nim. No to otwórzmy sobie skrzyneczki. Dobrze, i czy pierwsza skrzyneczka coś będzie? Niestety nic. Dobrze, to sobie szybciej otwórzmy. Troszkę. Dobrze, na razie nic nie leci w ogóle. O, do Spike'a punkty, to sobie go zaraz ulepszymy. Z tych skrzyneczek nic nie powinno nam wydropić, bo ostatnio Spike mi dropnął, to nic na razie. O, Gene! Gene, nowa postać! Ja! Nowa postać! Nie spodziewałem się! Nie spodziewałem się! Ja! Nowa postać na moim koncie. Nie spodziewałem się tego! Nie spodziewałem, ludzie! Nie spodziewałem się tego, że Gene wydropi. Ja! Z tego megaboxa mógł, co? Ej, oszukany megabox, zobacz, dwójka. Dwa przedmioty były, ty. Big box znaczy. A tu już trzy, to dobra. I trzy gemy. Ja, to teraz megaboxika otwórzmy. Dobrze, to otwieramy. I sześć! Jest coś! Ty, jak coś tu będzie znowu, to ja nie wiem. Do Barleya punkciki. Do Bulla. Do Rico. Do B. Do Tary 71 i Gwiezdna Moc do Kruka. Nawet bardzo fajnie. Nie spodziewałem się, że na razie dwie rzeczy nam dropnęły. Nie spodziewałem się tego, ludzie. Dobrze, a tu jeszcze podwajacz żetonów. Dobrze, to sobie zagrajmy może Ginem. Nie spodziewałem się, że Gene dropnie w ogóle. Ludzie. Teraz 6 postaci mi brakuje. Ludzie. Gene mi dropnął. Aha, ulepszymy sobie Gina w ogóle. To sobie go ulepszymy. Zagrajmy sobie raz. Ale ja, ludziska, ja w to nie wierzę w ogóle. Kurde, Gene, że dropnął. W ogóle to jest dziwne, bo drugi mityk dopiero. Drugi mityk. To dobra, ej, na luzie. Porobiliśmy. Hej, dobra, robimy.
Ja kurde, ostatnio mi... Mówię, kurde, ja w ogóle się nie spodziewałem tego. Jak zawsze ktoś się nie spodziewa, to wtedy jest postać. Ludzie. O kurde. Ja się tego nie spodziewałem, na serio. O. Ja w to nie wierzę. Ostatnio mi teraz Spike dropnął w takim krótkim czasie jeszcze Gene. Ja w to nie wierzę po prostu. Dobra, robimy wina. Robimy wina. Jeszcze soczek. Dobra, robimy wina. Gdzie tu jest jakiś typ? Cubas, o Rico, dobra, to robimy wina. O, Rico sam się... Rico się poddaje. Ludzie, Rico się poddaje. W strefę sam chciał wejść. Dobra. Porobiliśmy. Ja się nie spodziewałem, że tu Gene mi dropnie. Ja. Dobra, to sobie jeszcze raz zagrajmy. O, a, skrzyneczkę chyba mamy, to sobie otworzymy. A to nie, nie mamy. Zaraz, to zaraz sobie otworzymy. Ale Gene? O, mamy jednak. Dobrze, sobie otwórzmy. Ale ja nie myślałam, że mi Gene dropnie. Ja. Dobrze, jeszcze raz sobie zagramy. To... A w sumie mogłem na duo, ale dobra, tam już. Porobimy to Ems tutaj, ładnie. A nie, jednak ucieka nam. Ależ Gene dropnął, kurde. Nie wiem, z czego bym się bardziej cieszył. Z jakiej postaci. Ale Gene spoko. Spoko. O kurde, co nas nie podjedzie ta Ems. Nie przyciągam jej w sumie. Może jednak? Dobra, porobiona. Ale jak to? Ludzie, ja w to nie wierzę normalnie. Z tego megaboxa jakby poleciało, to dopiero by było. Ludzie, a to Rosa co ona nam tu robi? Co ona chce nas podjechać? Tutaj nie ma szans z nami. Rosa nie ma szans, kurde. Jeszcze z tego megaboxa ja poleciało, to ja w ogóle byłem. Dobra, podjedziemy ją. Ultem tu przyciągniemy. Dobra. Hej, znowu wina, robimy kolejnego wina, dawać. Dajemy. Dobra, jeszcze tu soczek, to robimy wina. Robimy wina, ludzie.
Dobrze. Gdzie ten typek tylko się schował? Ja się w ogóle nie spodziewałem. A to kolejnego soczka sobie weźmiemy, jak jest. Typ się chyba chowa. Kolejny tam soczek. O, jest. Dynamike. Sobie wezmę kolejnego soczka i wtedy na niego idę, bo zaraz mi się ten skończy. A, znowu się skończy. Dobra. Idziemy po Dynamike'a. On ulta szykuje. Ha. Dobra, porobiony Dynamike. Dobrze. To ja chyba już będę powoli kończył ten odcinek. Ale w ogóle. A. To było na tyle w tym odcinku. Ja byłem Szymgood, no i na razie.